Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać kolejny pomysł na szybki, prosty obiad. W roli głównej pierś z kurczaka w ilości 2 sztuki. Tu jest jej między 500 a 600 gram. Pół kilo pieczarek, 400 ml śmietany 30, z przypraw będzie pieprz i sól. I zrobimy sobie taki sos musztardowy. Będziemy potrzebować jeszcze jakiejś musztardy. W moim przypadku łagodna. I co jeszcze? Jeszcze cebulka. Ja mam dwie takie mniejsze, może być jedna większa. Pierw podsmażymy sobie tą pierś. W międzyczasie przygotuję sobie tę resztę składników. Pierś, wiecie co? Gdzieś tam widziałem w internecie, jak ludzie tak fajnie nakrajają tą pierś i wtedy dopiero solą, pieprzem to obsypują. Więc no, tak sobie pomyślałem, że zrobię podobnie, nie? Ładnie to wygląda, jak się usmaży na patelni. Nakroimy tak pierś. O. Nie za głęboko, żeby jej nie przeciąć. O, coś takiego, nie? Oj, tu za mocno naciąłem. To nic. Dobra, i kolejna. O, ta wyszła ładnie, nie? Posypiemy ją tylko pieprzem i solą. Nie używamy innych przypraw. Tak naprawdę chcemy, żeby ten sos był taki mocno musztardowy. No ale solą, pieprzem musimy dać, nie? Dobra. I tak samo soli. Dobrze, to mamy przygotowane. Odłożę to na jakiś talerzyk, niech to sobie tymi przyprawami teraz przechodzi, a ja sobie w międzyczasie pokroję te pieczarki i tą cebulę, nie? Cebulę pokroimy w drobną kostkę. Cebula pokrojona. To tylko w sumie pieczarki jeszcze zostały, nie? Prosty, szybki przepis. Tak się zastanawiam, jak te pieczarki pokroić. Chyba je tak dosyć drobno pokroję. Na pół i jeszcze dopiero teraz na takie talarki, nie? Dosyć, dosyć cieniutkie. No i super. Pieczarki mam pokrojone. Tak naprawdę wszystkie składniki mam już przyszykowane. Teraz tylko wystarczy podsmażyć tego fileta z tymi pieczarkami. Zrobimy taki sos i danie będzie gotowe.
Dosyć sporo tych pieczarek, ale one się zesmażą. Zaraz tu połowa to się zredukuje, nie? Dobra, pieczarki mam przygotowane, cebula też, pierś z kurczaka też. No, dobra. Przechodzimy do gazówki. Będziemy to wszystko teraz smażyć. W pierwszej kolejności usmażymy sobie tego fileta, nie? Damy trochę oleju i dam też trochę masła. Niech to ma taki fajny smak z tym masłem. Pierw sobie usmażę tym nacięciem do dołu. O, nie. O, zobaczmy, jak to wygląda, jak to się podsmażyło. O, fajnie, nie? Taka szachownica wycięta. Zobaczmy, jak on wygląda. Przewrócimy go sobie jeszcze raz. Dobra. Jeszcze z 3-4 minutki i będę go ściągał. On nie musi być jakoś super tak mocno podsmażony, bo jeszcze tak zaraz będziemy go z 15 minut w tym sosie dusić. Dobra, przewrócimy już ostatni raz. O, ładnie. Wiecie co? To się smaży gdzieś koło 10 minut. Tak łącznie, nie? Ja już go w tym momencie sobie ściągnę. I na tym tłuszczu, który nam tutaj został na patelni, oczywiście będziemy smażyć cebulkę i te pieczarki, nie? No, to nie jest to przypalone, więc spokojnie możemy na tym smażyć. Damy sobie cebulę. Z 3 minutki ją podsmażę, niech ona mi się tylko zacznie szklić i będę dodawał tych pieczarek. O, cebula się szybko podsmażyła, nie? Dajemy w tym momencie te pieczarki. Sporo tych pieczarek. Naprawdę sporo, nie? Pół kilo pieczarek. Ja tego w tym momencie w ogóle nawet nie będę mieszał. Ja sobie to nakryję pokrywką, poczekam z 5 minut, one się zaparują, zredukują i dopiero będę to mieszał. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Buchnie parą. O, pieczarki się ładnie zredukowały.
Jeszcze to przykryję na dosłownie 3 minutki, nie? Niech to się jeszcze chwilkę dusi. Co tutaj się dzieje? Dobra, pieczareczki już ładnie podsmażone. Zredukowały się, wody się dużo wypociło. To co my teraz będziemy robić? Będziemy dawać tej śmietany, nie? No i tej musztardy, bo to jest sos musztardowy. I później będziemy kłaść na to wszystko tego fileta, nie? Co żeśmy wcześniej go smażyli. Taki sosik będzie już gotowy. Dobra, dodajemy. Tu mam 400 ml śmietany 30 i musi być 30. To z inną śmietaną nie będzie tak dobrze smakowało. Dobra, śmietana dana. Zamieszamy to. I dodamy tej musztardy, nie? Dobra, dajemy tej musztardy. Ile jej dać? 3 łyżki to na pewno, nie? Takie łyżeczki znaczy. Druga. Trzecia. Rozmieszam to. Zobaczymy, jak to wygląda. Te 3 łyżeczki tej musztardy to tu zniknęły, nawet jej nie widać, nie? Ale wiecie co? Spróbuję sobie tego sosu, czy to w ogóle czuć tą musztardę. Ewentualnie zaraz dodam, nie? Czuć, ale słabo. Jedną jeszcze łyżeczkę dodam. O, dobra. I damy jeszcze trochę soli i damy trochę jeszcze pieprzu, nie? Bo tak naprawdę dawaliśmy tylko na fileta. Soli nie za dużo. Troszkę pieprzu. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Wymieszamy to. I tego filecika, co żeśmy wcześniej smażyli, nie? Wkładamy z powrotem. Niech on się dusi w całym tym sosie. Jak go wyciągnąć? O! Myślę, że 15-20 minut powinien ten filet być mięciutki, nie? Jak on się podusi w tym sosie. Całą tą wodę wlewamy z powrotem. Polejemy to. Spróbuję sobie jeszcze raz tego sosu. A, czuć musztardę. Fajnie to smakuje z tą musztardą. Tak inaczej. Naprawdę ekstra. Naprawdę dobre. Taki nietypowy smak. No i dobra. I co? Przykrywamy to. No ja myślę, że tak między 15 a 20 minut, jak to podusimy, to już ten filet na pewno będzie miękki, nie? Minęło 10 minut. Chodźcie zobaczyć, co tu się dzieje. Ale zaparował obiektyw. Ja już tą pokrywkę w tym momencie ściągnę. Tak teraz poduszę tego fileta, ale będę chciał, żeby mi ten sos się troszkę zredukował, nie?
Minęło 20 minut. Sos się zredukował. Filet już na pewno nie jest surowy. Możemy sobie już ten obiad nakładać, nie? Ładnie to wygląda. Przed chwilką próbowałem naprawdę tą musztardę w tym sosie. Bardzo fajnie to smakuje. Pierwszy raz coś takiego robiłem z tą musztardą. Naprawdę polecam zrobić sobie w swojej kuchni takiego fileta. <clears throat> Ja sobie to zjem z komosą ryżową. Można z ziemniakami, kto co lubi, nie? Pierw sobie łyżką poleję trochę tego sosu. Trochę pieczarek. I teraz nałożymy tego fileta. Jeden filecik dla mnie, jeden dla żony. O, coś takiego. Taki pomysł na obiad. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików na moim kanale.